Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l.
Wydawnictwo Agora przedstawia Danuta Awolusi. Wybrałam Allaha. Polki, które przeszły na islam. Czyta Anna Szymańczyk. Debiutantka w meczecie. Przed pierwszą wizytą starannie dobieram strój. Muzułmanki nie odsłaniają ciała, a w meczecie ta zasada wydaje mi się szczególnie ważna, również dla mnie, nie muzułmanki. Wkładam długą, przewiewną sukienkę za kostki, do tego cienką bluzę z długim rękawem. Jest czerwiec. Dojeżdżam na Wilanów, pod jeden z dwóch warszawskich meczetów. Niegdyś był willą, która w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku została zaadaptowana na dom modlitwy. Ceglasta fasada z charakterystycznymi łukami, które zwężają się u góry, sprawia, że meczet rzuca się w oczy, ale gdyby stał w kraju muzułmańskim, również wydałby się nietypowy. Nie ma minaretu, czyli zwyczajowej wieży, z której muezini pięć razy dziennie nawołują wiernych na modlitwę. Bywało, że warszawskie meczety wzbudzały kontrowersje. Portal radiomaryja kropka p l miał islamistom za złe, że postawili swój meczet zaledwie kilkaset metrów od świątyni Opatrzności Bożej. Nasz dziennik oceniał, że meczet powstający za pieniądze sponsora z Arabii Saudyjskiej to wyprzedaż za duże arabskie pieniądze polskiej i chrześcijańskiej tożsamości. Wszechpolacy demonstrowali z transparentami przeciwko szariatowi, a czytelnicy jednego z katolicko-narodowych portali mieli plan, aby zakopać na działce martwą świnię i w ten sposób zablokować budowę. Zgoda władz Warszawy na wybudowanie meczetu to nie tylko polityczna poprawność i naiwna ignorancja, ale coś dużo gorszego. To dosłownie wyprzedaż za duże arabskie pieniądze polskiej i chrześcijańskiej tożsamości, grzmiał znów serwis Radia Maryja. A jednak obydwa meczety spokojnie sobie stoją i dobrze funkcjonują, spowszedniały warszawiakom. Wiele osób nie ma nawet zielonego pojęcia, że w stolicy znajdują się muzułmańskie domy modlitwy i spotkań. Brama jest otwarta. Na ścianie w podwórzu widzę napis „Wejście dla kobiet”. Drzwi dla mężczyzn znajdują się nieco dalej. Wchodzę do przedsionka i od razu zasłaniam włosy. Nie muszę tego robić, ale planuję spędzić tu wiele godzin i chcę okazać dziewczynom szacunek. Buty kładę na regale, bo do meczetu wchodzi się boso lub w samych skarpetkach. Przekraczam próg dużej, pozbawionej mebli sali, której podłoga wyłożona jest grubym, bordowym dywanem we wzory. Z sufitu zwisają ozdobne żyrandole, a na ścianie wisi wizerunek pozłacanego Koranu.
Jestem jedną z pierwszych. Agnieszka, organizatorka tego wydarzenia, a dziś, wiele miesięcy później, okładkowa bohaterka tej książki, wita mnie szerokim uśmiechem. Cieszę się, że zobaczę siostry. Mówi, bo we wspólnotach islamskich wierzące kobiety nazywane są siostrami, a mężczyźni braćmi. Powoli schodzą się pozostałe dziewczyny. Niektóre mają na sobie długie, wzorzyste sukienki z pełnym rękawem, a inne abaje, zwiewne szaty, które całkowicie maskują kształt ciała. Każda z nich nosi chustę. Nie we wszystkich muzułmańskich krajach kobiety zasłaniają włosy, a jeśli zasłaniają, mają z czego wybierać. Najwięcej kontrowersji wzbudza burka, zakrywająca ciało całkowicie, łącznie z oczami. Nikab odsłania jedynie oczy. W meczecie jest kilka dziewczyn w nikabach. Nos i usta zasłaniają w miejscach publicznych i tam, gdzie przebywają obcy mężczyźni. W domu wśród rodziny ubierają się inaczej i mogą odsłaniać włosy. Czador jest obszerną chustą, którą trzeba przytrzymywać rękami. Himar kończy się nad talią. Al-Amira zakrywa dodatkowo również ramiona. Chusta, która zasłania większość ciała, a szczególnie włosy, część czoła, szyję i dekolt, to hidżab. Hidżab szerzej oznacza zasłonę. Jedna z dziewczyn w meczecie ma specjalnie uszyty wariant hidżabu, którego nie trzeba przypinać szpilkami. Skąd wzięłaś coś takiego? Pyta któraś z sióstr. Jak to skąd? Z AliExpress. Kobieta wybucha porozumiewawczym śmiechem. W meczecie siada się na podłodze. Nie ma tu krzeseł ani stołów. To moment na integrację. Pijemy kawę i podjadamy ciastka. Ja i konwertytki. Tak mówi się o osobach, które zmieniły wiarę. Jak słyszałam w ich rozmowach, one same używają tego określenia. Niektóre dziewczyny znają się od lat, inne są na zjeździe po raz pierwszy. Przyjechały z całego kraju. Wyłącznie Polki, bo zajęcia prowadzone są po polsku. Później pojawią się jednak dwie anglojęzyczne muzułmanki. Najbardziej lubię, jak ludzie zaczynają mnie żałować, jaka to ja jestem biedna, uciemiężona, jak to mąż kazał mi chodzić w tych ciuchach, śmieje się jedna z dziewczyn w nikabie. Mówią mi to, kiedy pcham wózek z dwójką dzieci i nikt nie pomoże. A to z tym wózkiem mi ciężko, z niczym innym. Pozostałe kiwają głowami. Codziennie poddawane są ocenie, bo ubierają się inaczej i zakrywają ciało. Wiele osób jest przekonanych, że polskie konwertytki wybierają islam ze względu na męża, ale nic bardziej mylnego. Jak przekonują mnie bohaterki tej książki, to rzadkość. Większość kobiet najpierw zmienia religię, a dopiero później, czasem po latach, wychodzi za mąż. Podczas zlotu poznaję kilkadziesiąt kobiet w różnym wieku. Najmłodsze wydają się nastolatkami, najstarsza jest seniorką. Niektóre przyjęły islam całkiem niedawno, a inne przeżyły w nim większość swojego życia. Ulicami Warszawy w centrum miasta maszeruje właśnie Parada Równości, a my na odległym Wilanowie rozmawiamy i słuchamy wykładów.
Pierwsza gościni, Katarzyna Górak-Sosnowska, pracownica naukowa ze stopniem doktora habilitowanego, opowiada, jak islam przedstawiany jest w polskich szkołach. Choć nie jest muzułmanką, i tak oburza ją zniekształcony i negatywny obraz w polskich podręcznikach, przy pomocy których wiele dzieci po raz pierwszy styka się z religią inną niż katolicyzm. Objawienia Muhammada przedstawia się jako wizję. Dziewczyny zgodnie przyznają, że wizja to coś, co można łatwo podważyć, uznać za urojenie. Wyobraźmy sobie podręcznik w jakimś niechrześcijańskim kraju, z którego wynika, że Jezus miał wizję, że jest Synem Bożym. Wizję to mogę mieć po środkach odurzających. Myślę, że warto przyjąć perspektywę osób, których dana sprawa dotyczy, czyli choćby to, że dla muzułmanów Mahomet jest prorokiem, dodaje prowadząca. Rozmowy, wykłady, potem wezwanie do modlitwy i modlitwa. Muzułmanie modlą się pięć razy dziennie, zawsze z twarzą zwróconą w kierunku Al-Kaby w Mekce. To jedna z pięciu powinności, które musi spełnić osoba wierząca. Pozostałe to wiara w jednego Boga, jałmużna, post w czasie Ramadanu oraz pielgrzymka do Mekki. Cała reszta to, jak opowiadają bohaterki tej książki, wybór i wolna wola. Oczywiście nakazów pochodzących od Boga jest w Koranie więcej, na przykład nakaz bycia dobrym człowiekiem, opiekowania się sierotami, wybaczania, ale to indywidualna sprawa, czy ktoś im się podda. Z decyzji przyjdzie rozliczyć się później z Allahem.